No to dzisiaj Jezus jest w drodze do Jerozolimy, także my dzisiaj <laughs> też w drodze ze Słowem. Z tego tytułu w drodze, bo u nas jest taki zwyczaj, że w najbliższą niedzielę po uroczystości Jana Chrzciciela, czyli dwudziestego czwartego czerwca, z jednej parafii naszej idziemy do drugiej parafii, z Rogiedli do Wilczkowa na odpust właśnie Jana Chrzciciela, a potem jest zamiana, odbicie piłeczki, że ci z Wilczkowa idą do Rogiedli na Świętej Małgorzaty w lipcu. Ale skoro w drodze, to dzisiaj takie trzy punkty spróbuję osadzić. Tak są czytania trzy dzisiaj. Spotykamy kwestię przykrycia plandeką, płaszczem, tak? Chłopak na chłopaka rzuca plandekę i to jest taki system pod tytułem przekazuję ci też misję do wykonania, przekazuję ci robotę, bo ktoś cię wybrał, tak? Czyli Eliasz na Elizeusza narzuca płaszcz i w ten sposób dokonuje się namaszczenie, czyli wybranie go do pewnej misji, ponieważ jakby przekazanie pałeczki, ponieważ Eliasz już się wypalił w tej robocie, którą ma, odchodzi, swoje zrobił i ma to przekazać następnemu. No i tutaj z naszego życia, tak? Jak coś prowadzisz, jak coś robisz, w tej roli, w której jesteś, począwszy od tych rodzinnych, mąż, żona, ojciec, matka, ale tworzysz jakieś dobro, tak? Bóg dał ci zdrowe ręce, zdrowy umysł, możliwości, predyspozycje, wyposażył cię wszystkim, czego ci jest potrzeba, żeby produkować dobro, żeby produkować dobro dla zbawienia swojego i innych. I teraz, nie wiem, czy prowadzisz jakiś biznes życiowy, czy nieżyciowy. Życie to już jest niezły biznes, tak? I teraz, żeby nie splajtować, to trzeba też prognozować, co się na rynku też dzieje i badać inflację, wszystkie też inne życiowe sytuacje, ale żeby nie spaliło to na panewce, że cały ten wysiłek pójdzie tak naprawdę w piach, w pył drogi, to potrzebna jest jedna rzecz, żeby kogoś po sobie wprowadzić. Tylko to się wiąże z jedną rzeczą, że musisz oddać, musisz przekazać. Jeszcze by się tam chciało pogrzebać, żeby ta osoba zrobiła to tak po naszemu i tak dalej, ale tutaj kluczem to jest oddać i odmówić sobie jeszcze ciągnięcia za sznurki, jeszcze gdzieś tam wchodzenia, jeszcze podpowiadania. Oczywiście to można podeprzeć wszystkimi dobrymi jakimiś tam intencjami, no bo żeby się podzielić y, do, dokładnie tą wiedzą, żeby chce ci pokazać i tak dalej. No, no basta, dotąd. Bóg mu powiedział, przekaż mu namaszczenie, czyli to, że ja cię wybrałem do głoszenia nowiny dobrej o mnie, to to przekaż. Do zbadania jest to, czy my przekazujemy to dobrego, co nam się udało zrobić, że to nie tylko moje, moja firma i tak dalej. To może być taki jeszcze jeden niuans, że chciałbym swojemu dziecku na przykład, chciałbym, żeby syn przyjął po mnie firmę, żeby gospodarstwo przyjął jakieś tam inne, a tu nie idzie. No właśnie, ale to jest klucz. Czy ja to rozeznałem, czy spytałem, że to jest wola Boża, bo jak jest wola ludzka, to to nie pójdzie. I jak ta osoba, której chcę to przekazać, chce go namaścić niejako na siłę, Koronę mu wsadzić na, na siłę, na głowę, a ona się po prostu nie przyjmuje. No to potem jest mnóstwo ciśnienia, nieporozumienia i w ogóle nawet hejtu z tego względu, że ktoś takiego rozczarowania. Całe życie na to pracowałem, a ktoś mojego domu nie przejął, gospodarstwa, firmy, tylko poszedł w coś innego, tak? Tak bardzo chciałem, żeby został na przykład, no nie wiem, farmerem, kierowcą, żeby została lekarzem, prawnikiem, a tutaj nie idzie. Dlatego, że to zakłada wolność, tak? Najpierw trzeba zobaczyć, jak ta osoba ma predyspozycję, czy ona się do tego w ogóle nadaje, ale przede wszystkim, czy ona została wybrana. Ta osoba ma do tego predyspozycję w oczach Boga, tak? To jest pierwsza rzecz. Druga, to ku wolności wyswobodził nas Chrystus dzisiaj, yy, mamy w yy, drugim czytaniu, ale tu nie chodzi o te wszystkie niewole zewnętrzne, takie czy inne, tylko najwięcej problemów to jest z wolnością wewnętrzną. Yy, wracam z tygodnia yy, zamknięcia gęby na kłódkę, yy, z takiego bycia przy Bogu, jako w duchu świętego Ignacego, i tam spotkałem coś, co yy, też jest kolejnym etapem jakby do pracy w moim życiu, czyli żeby nabywać takiej obojętności, świętej obojętności. Nie, że to masz na wszystko wywalone, bo to zakłada wrażliwość, ale żeby być wolnym od przywiązań. To wydaje się niemożliwe dzisiaj w świecie, żeby nie być z kimś, z czymś przywiązanym, ktoś komuś za coś, no to wiesz, oczekuje, że też mi coś tam i już się wiąże sznureczki jakieś tam mniejsze lub większe. I tak naprawdę to ku wolności wyswobodził nas Chrystus, to niech ten tydzień będzie takim patrzeniem, gdzie i do czego jestem, do kogo przywiązany. Gdyby dzisiaj Bóg mówi, dobra, ja cię wysyłam na drugi koniec, nie wiem, Polski, Europy i tam idziesz i masz wszystko, co ci potrzebne, no to tak jak w tych dzisiejszych czytaniach, no ale pozwól mi tam jeszcze to załatwię, z tym się spotkam, no jeszcze tutaj to ogarnę, no jeszcze tutaj, ale jeszcze bym chciał to... Zostaw umarłym grzebanie umarłych, jak to dzisiaj słyszymy, i idź. Ja cię do tego wybrałem, no to idź. Tylko niejednokrotnie chyba jest tak, że ważniejsza jest nasza wola, co myśmy sobie zaplanowali, jakie ja mam plany, jakie mam pomysły na wakacje, na swoje życie, na inne rzeczy. I, i, i trudno jest się po prostu odwiązać. Nie trudno, żeby to sobie gdzieś tam poszło. A ja wtedy jestem wolny i mam całą petardę do tego, żeby zrobić z tego narzędzia, które mi Bóg dał, niezłą nutę, tak? Do, do, do życia i do zbawienia swojego i bliskich. No i w końcu tam jest jeszcze taka dzisiaj fajne <laughs> takie sformułowanie w drugim czytaniu. Baczcie, byście się wzajemnie nie pozjadali. Czyli ewidentnie ewangeliczny kanibalizm dzisiaj, tak? Byście się nie pozjadali, czyli co? No tam jest wcześniej, że kochajcie bliźniego swego, ale uważajcie, żebyście się nie pozjadali. Jak my czasami jesteśmy takimi chodzącymi głodami na kebaba, no nie wiem, żeby kogoś tam wrąbać w całości, bo nasze potrzeby tak kipią, żeby kogoś po prostu przesiekać jak tatar, przemielić z jajeczkiem, z ogóreczkiem, z cebulką, potem powciągać. Nie chodzi o to, że my kogoś żywcem zjadamy, tak? Ale czasami tak jest, że nasze zachowanie, że moje konkretne słowa, wypowiedzi zjadają kogoś żywcem. Warto sobie dzisiaj na to lusterko popatrzeć, tak? Przed tym, tak? Czy baczyć w tym tygodniu tak uważnie, tak szczególniej, czy ja kogoś nie pożeram, ale z drugiej strony odwróćmy rewers.
Nie dać siebie też pożreć, tak? Ludzkiej opinii, tym, co się dzieje, jakimś tam wyobrażeniom, presjom zawodowym, rodzinnym, nie tylko. To jest ważne. Żeby sobie zobaczyć, że ja nie pożeram, ale też, że nie dam siebie pożreć. I ostatnia rzecz to dzisiejsza Ewangelia. I tak sobie szukam, yy, próbuję przypomnieć, co mnie w tej Ewangelii dzisiaj tam dotknęło. Ale to wszystko znowu mi się wiąże cały czas z tymi poprzednimi sytuacjami, że wolny od i obojętny na. I wtedy jest niesamowita przestrzeń, w której możesz zacząć życie duchowe, zacząć je rozwijać, ale w wolny sposób też wybierać, co trwalej zakorzenia się dobrem w twoim życiu, że to nie jest kolejna zdrapka, którą musisz załadować, czyli coś komuś, ktoś tobie, żeby na chwilę poczuć się szczęśliwym, tylko stąd jest twoje szczęście, że jesteś wolny przed Bogiem, wolny przed ludźmi i możesz w sposób wolny wybierać, tak? To chyba na tyle, bo już grzeje dzisiaj zdrowo, więc mi się tam naleśnik smaży. Ale takie rzeczy chciałem zostawić, tak? Żeby sobie przejść taką drogę, może na jakiś dzisiejszy niedzielny spacer z tym słowem. A ja pozdrawiam serdecznie, bo muszę gonić peleton, bo nam uciekł. Pozdrawiam, z Bogiem.